Cześć, jesteśmy znowu w, w naszym pokoju w Kambodży, w Siem Reap. I dzisiaj będę smakować nowego owoca, który w zasadzie znałam, wszyscy go pewnie znacie i jest on u nas, jest to mianowicie mango. Ale okazuje się, że te mango, które są tutaj, wcale nie wyglądają tak jak te mango, które my mamy w um, sklepie. Nie dość, że mają w większości zupełnie inny kształt, taką łezkę, znaczy taki właśnie dziwny jakiś taki zygzak, to jeszcze są podzielone na żółte mango i na zielone mango. I zielone mango też jedliśmy, um, ale nie mam go przy sobie. I zielone mango jest w zasadzie takie trochę bardziej kwaskowate, trochę bardziej twarde, trochę bardziej mączyste, takie w stylu warzywo, jak nie wiem, marchewka na przykład. A, a żółte mango, które mam tutaj przy sobie, jest właśnie tym mango takim do deserów. Na przykład e, my uwielbiamy z Patrykiem, po prostu szalejemy na punkcie mango z e, tym kleistym ryżem i sosem z mleka kokosowego. Jest to coś pysznego i właśnie dzisiaj chciałam spróbować, jak smakuje takie po prostu mango kupione, tylko tym razem w Kambodży. Obiorę je tak od góry, żeby wam pokazać, jeżeli się nie potnę. O, prysnęłam sobie w twarz. Nom, nom. I obieram. O, pachnie cudownie, pachnie dokładnie jak to mango z tego ym, zestawu deserowego mango z kleistym ryżem. Jest takie bardzo intensywne, taki aromat ma bardzo słodki, po prostu aż tak wchodzi w tył nosa, jest to coś niesamowitego. Zupełnie, zupełnie inaczej niż to nasze mango sklepowe, bo ono takie ma gdzieś, gdzieś wiemy, jak smakuje mango, natomiast to jest po prostu tak dziesięć razy bardziej intensywne i dziesięć razy bardziej takie, nie wiem, słodkie w smaku. Nawet w aromacie jest po prostu bardziej słodkie. I rzeczywiście teraz widzę, że po rękach trochę mi ścieka sok, więc jest przy okazji jeszcze bardziej soczyste. Jest takie mięciutkie, że w zasadzie jeżeli bym teraz ścisnęła chociaż trochę ręką, to na pewno by się ugięło, więc coś w stylu um, takiego masła, które się wyjmie na zasadzie tego samego dnia z lodówki, więc to się nie rozpływa, natomiast jest takie bardzo, bardzo mięciutkie. I teraz potnę to w pionie na paski, dochodząc do y, pestki. I potem tak w poprzek. Tak. I oni zwykle, jeżeli robią mango, to dają w takiej siateczce i od razu z wykałaczką, że można sobie iść po mieście i wżerać takie mango prosto z siatki. Natomiast ja je zetnę tak i po prostu rzucę na, na siatkę, bo nie mamy niestety takich patyczków. Ścięłam mango do pestki, po prostu zostały takie kawałki, zaraz wam pokażę na nożu. Takie. Jest to super, super miękki owoc. Um, I mam nadzieję, że on... Hmm. On ma jakiś taki trochę posmak, jakby był przejrzały, to znaczy aromat.
Natomiast on jest po prostu dojrzały i pięknie pachnie. Na zasadzie nie pachnie żadną zgni-, zgnilizną ani jakimś, nie wiem, winem y, mangowym. Ale ma taki bardzo, bardzo bogaty aromat, więc spróbuję, czy to smakuje tak wyśmienicie jak mango z kleistym ryżem. Mm. Tak. Smakuje cudnie. Po prostu po pierwsze rozpływa się w ustach, nie ma tam żadnego łyka. Tych takich, um, wiecie, jak u nas się kupuje, to są takie po prostu łyka, one są bardzo twarde. A to się rozpływa w ustach, po prostu zgniata się językiem o podniebienie i on po prostu sam się rozpływa w ustach. I ten aromat, jak wiecie, że gdzieś z tyłu tak macie aromat mango, to ten ma tak, nie wiem, z dziesięć razy więcej. Jest o wiele bardziej słodki i o wiele bardziej soczysty. Więc jak na razie mango jest moim ulubionym owocem w Azji. To jest niesamowite, jak te owoce mają zupełnie inny smak, zupełnie inną konsystencję, jak dojrzewają na krzaku. Zresztą wiecie, jak to jest z truskawkami u nas na przykład, jak są te wczesne truskawki, załóżmy w kwietniu albo pod koniec marca, i one są takie wielkie i napompowane i takie piękne, a potem je jecie i w zasadzie one są takie, no dobra, no może to jest truskawka, ale dobrze wiecie, że te truskawki, które będą u nas w maju, w czerwcu, w lipcu, są o niebo lepsze, są o niebo bardziej słodkie, może trochę brzydsze, tak jak umówmy się, ten nie jest zbyt piękny, natomiast jest po prostu o niebo, niebo lepszy i tak jak wiecie też wolicie kup-, poczekać, nie wiem, dwa miesiące na nasze truskawki, niż kupować te hiszpańskie, które w zasadzie smaku nie mają. Więc jeżeli chodzi o mango, to daję temu mango pięć i pół. Wiem, że skala jest do pięciu, natomiast pięć i pół, bo jest to mój ulubiony owoc po prostu wszechczasów, jest super, super pyszny. E, jeżeli będziecie mieli okazję, zobaczycie kiedyś taki piękny owoc, który nie jest zbyt piękny, ale jest żółty i ładnie pachnie. Niech nic was nie powstrzyma przed kupieniem tego owoca i przed zjedzeniem go w ilościach, po prostu, na które pozwoli wasz żołądek. I mam nadzieję, że będziecie tak samo enjoyować tego owoca jak ja. I do zobaczenia w następnych filmach. Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej owoców, których nie próbowałam, albo nowych owoców, które już jadłam, ale są z tego kraju i są z tego słońca i z tej ziemi. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! Więc nic, nie, nie, nic, nie, nic, nic, nic. Więc niech nic was nie... <laughs>